To jest najlepszy padowiec w Polsce. Wygrał dwa razy PlayStation Cupa oraz zajął pierwsze miejsce na Console Cupie. I jeszcze zajął dziewiąte miejsce na Elite Cupie. A co najlepsze, cały czas gra na konsoli. Więc gościu na 120 FPS-ach radzi sobie z Kami, Malibuką i Tysonem. Dzięki czemu wygrał prawie 150 tysięcy złotych. Ale w dzisiejszym odcinku ja go pokonam. Obiecuję. Kto zrobi więcej fragów w ciągu 3 gier, wygrywa 100 złotych. Masz chłopa? Ja pierdzielę!
Fajny nick.
Nie! Nie, <laughs> co ja zrobiłem?
<laughs> On już troluje. O.
Chciałem ci zabrać fraga i za bardzo się chciałem poświęcić. Może dobra, ja twardo... O, a ty już masz dwa fragi, to mi się bardzo nie podoba.
Spokojnie, się natrafisz.
To uwaga, pierwsze pytanie brzmi: ile wygraliśmy w Fortnite?
Z oficjalnych turniejów na turniejach no to jest 30 tysięcy dolarów.
Ile? No.
Większość to konsola, a na PC mam 2000.
To jest dla mnie szczerze powalone, że ty grać na konsoli jesteś w stanie wygrywać na ludzi, którzy grają na komputerach. Oni się nie ruszają. Nie! Zniszczyłeś jego karierę Fortnite'ową aktualnie, lekko mówiąc.
Bye.
Box? Żartowałem, box? Crack? O, to ja mu teraz zniszczyłem karierę Fortnite'ową. Nie, a czemu? A nie.
Oho.
O kurde, nie, no wywaliłem się z jednym fragiem. Tego fighta możesz wygrać dla mnie.
Nie mam mało dlatego.
Uhuhu.
Idziemy walizę rebootować.
Ej, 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 ej. Dobra, nie lutuję, ja twardo z szczerym pistoletem wlatuję. Nie ma czasu, nie mogę ci pozwolić robić więcej fragów.
O.
Ty, bo się okazało, że ja mam nowe duo na sobie. Ja...
No, ja biegnę.
O kurde. Nie, no trzeci raz w tej samej grze się wywaliłem. Kasujemy to nagranie, tego nie ma. Szczerze mówiąc, życzę ci, żebyś się teraz wywalił. No, wywalisz się od nich, jak on nie wie, co się dzieje w tej grze. Kiedy... Nie no, chciałem, już tylko 8 fragów zrobiłeś, nie?
To jest duo.
Nie, ale to jest trochę przykre, jak ty niszczysz tych ludzi cały czas. <laughs> Przestań ich tak torturować.
Chłopów mam, idą we mnie.
No i dobrze, że na ciebie idą, mam nadzieję, że cię zabiją jeszcze. Nie no... To jest lekka przesada, nie? Proszę, choć jednego fraga jeszcze chcę zrobić. Nie no, nie wierzysz w swojego drużynę. Box! Oho! Ty się martw o to, żeby nie przegrać tego wyzwania. Mogę ci zadać drugie pytanie od razu. Jak wiemy, to Fortnite w nowym chapterze zbanował Zena, więc pytanie do ciebie, kiedy ty przestałeś go używać?
W ogóle go nie używam. Nigdy nie używałem.
No i wychodzi na to, że drugi raz ktoś chce oszukiwać na odcinku, no.
Full proof. Nieopłacalne jest.
<laughs> Nieopłacalne jest mówienie prawdy. A ja w ogóle widzę chłopa w krzaku. Box!
O!
Uhuhu. Ty może robię 3 fragi, ale chłopie niszczę karierę każdego zawodnika.
Jestem chory jakiś.
Box! Czyli w sumie zadaję pytanie o Zena, a ty 30 sekund później dajesz życiówkę, nie? Zajma. Nie możesz mi go zabrać. Let's go! Nie, ja tego nie rozumiem totalnie. Ty sobie chodzisz sobie sam i zabijesz każdy duo, jakie spotykasz.
Oj, ale kody...
Uuu, ty no ja nie wiem, ale ja dzisiaj też jakoś rozwalam każdego przeciwnika. Chłop pomylił kreatywny, no. Ja nie odpuszczam takim ludziom.
No to jest... T?
Let's go, zabiłem go po pół godziny. Dobra, ale problem jest taki, że ty masz 14 fragów. Ja jednak chyba poproszę o te skrypty od kolegi.
150?
I ostatni chłop został, no. Ostatni musi być mój.
Ja mogę tylko presję zrobić.
Full piece? Dead! Let's go!
O, widziałem to.
Zrobiłeś tylko ode mnie 8 fragów więcej. Ale po co ty od razu idziesz na fragi, no?
Nie, to jestem głupi.
Nie, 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 nie na niego! Matko boska, ledwo co go zabiłem. Zostawił mi 13 HP tylko. Czyżby giniesz? Oj, oj, coś się dzieje?
Uuu.
Nie, prawie ci go zabrałem. Aktualnie Pixovsky ma przewagę 7 fragów. Ale nie myślcie, że już nie mam szans wygrać, bo ja dopiero odpalę prawdziwego demona. Ale zobaczycie to za chwilę. Dobra, to zadam ci to pytanie. Wiadomo, że jesteś milionerem przez Fortnite'a. No i czy jakieś dziewczyny przychodzą do Pixowskiego na spotkanie?
Zależy jakie, ale... No nie, jakiś chłop który zaczął budować na mnie.
A, wiesz się z jego kolegą, a jego kolega nie wie, co się dzieje. Oni są tacy bladzi. Uuu, spokojnie, jak jest szymek dymek, to nie możesz zginąć. Nie no, ty musisz przestać robić fragi, serio mówię. Nie możesz. No i zabiłeś mnie, <laughs> nie, no co tu się dzieje, no? Nie no, ja nie wytrzymuję.
Podstawieni aktorzy.
Nie, on się nie porusza w ogóle. On się totalnie nie porusza. Ja pierdzielę, ty, bo to nie ty jesteś.
Wie.
No ja myślałem, byłem przekonany. Chodź, proszę. Dobra, ty masz znowu 7 fragów. Ja w ogóle oporu ci nie daję. Ja się nie spodziewałem, że aż tak źle ze mną będzie. Nie, nie strzeliła mi pompa. O, teraz strzeliła pompa.
Gdy pomoc potrzebujesz, no to już przychodzę.
Nie potrzebuję pomocy. Let's go, zabiłem dwóch!
A, zabrałeś.
Dobra, maszyna ruszyła. W tej grze cię doganiam, obiecuję. Ja się nikogo nie boję, ja twardo w niego wierzę. O kurde, jednak się boję, jednak się boję.
O, ale ja mogę być dead.
Teraz go zabiję.
Dawaj go, ja ci go sprayuję.
Uuu, przeciętnie.
Nice!
Box? O! Nie, zniszczyłem jego karierę, a ty mi zabierasz fraga, no nie.
Pompę zmisowałem.
Okej, ucieka. Co? Nie, drugi frag zabrany, no nie.
I double pompa.
Nie.
Ma jakieś takie zgrane tyło, <laughs> powiem ci.
Nie, mi się nie podoba to zgranie, bo końcowo to ty dostajesz te fragi. Wychodzi po prostu na to, że to Tombik cię nosił na plecach na turniejach, a nie ty Tombika. Kolejne pytanie brzmi, wiadomo, wygrywasz pieniądze, bo jesteś dobry w Fortnite'a. A żeby być dobrym, trzeba długo grać w Fortnite'a. Ile razy wychodzisz na dwór w ciągu miesiąca?
W ciągu miesiąca? Nie wiem, codziennie.
Nie no, proszę nie kłamać. O, czekaj, to musi być...
No.
Tak, zabrałem ci go. W końcu ci zabrałem jednego fraga.
Nie wiem ile w ciągu miesiąca, no dużo, no.
Nie no, ale nie kłam, nie? Ja rozumiem, że musisz być na normalnego człowieka.
Ja nie kłamię.
A, czyli to tylko ja wychodzę raz na miesiąc, rozumiem. O kurde, ty widzę czterech najgorszych graczy na świecie aktualnie widzę.
Nie będą. Ostatni ziomal.
A to jest ostatni chłop! Co jest?
Uuu.
Te winy się robi jakoś za łatwo z tobą. Nie, proszę, nie możesz mnie zabić. Proszę.
Nie, bo oni się bili.
Tak!
No właśnie.
Let's go! Zabierałem.
Naprawdę zaraz nadrobisz.
O kurde, ty! O, box dead! Ja w tej grze zacząłem jakoś niszczyć ludzi. Jak widzicie, w ostatniej grze zacząłem niszczyć. A do Pixowskiego brakowało mi około 7 fragów, więc jeszcze wszystko jest możliwe. To ja ci zadaję dzisiaj ostatnie pytanie. Dlaczego nie chciałeś się przenieść na komputer z konsoli?
Ale znam ludzi, przechodzą na PC i potem idą znowu na konsolę, to potem już nie playsują. Wolę zrobić jak najwięcej dolarów na konsoli, póki mogę. Potem jak zrobię już dużo starszych dolarów i będę wiedział, że tyle mi starczy, to po prostu kupuję PC-ta. Ale na padzie to jest raczej niemożliwe.
Ty wygrywasz pieniądze na komputery, grając na konsoli. Ja nie wierzę, że ty nie będzie ci dobrze szło czasami.
To masz buga potem, że... Cheaton?
Zabiłeś go?
No.
Ja pierdzielę. Nie no, ty dwóch chłopa już zabiłeś? Nie przesadzasz, że tak szybko? Ja myślałem, że serio mi się uda ciebie dogonić. Muszę zrobić 5 fragów, żeby cię dogonić. Ja nigdy się nie podam, pamiętaj. Ej, a ty nic nie mówisz, że ty widzisz chłopów.
Niczego nie widziałem.
Prawdziwi przyjaciele się tak nie zachowują.
Niczego nie widziałem.
Mój frag, mój. On nie umie budować nawet.
Uuu. Uuu.
A, bo ty go już zabiłeś. Aha, bo ty już zabiłeś dwóch chłopa.
Pierwszego tak, w locie.
Nie, no ty przesadzasz, nie? Ja nie nadążam z tym, co ty robisz w tej grze.
Full piece. Full piece. I dał mi pompę. SMA.
Dobra, ja zabiłem jego kolegę przynajmniej.
Tam jest następny team chyba. Tak.
Nie, no dał mi z full pompę, no dał mi. Nie, no to jest oszukane.
Jest.
On nie wiedział, co się dzieje przecież. Co ja właśnie widzę, co to są za ludzie? O nie, no oni się nie poruszają przecież.
No oni się akurat nie ruszają.
Nie, to musi być ustawione, to musi być ustawione.
<laughs> Gotowane.
Nie, no co ty robisz? Ty całe duo rozwalasz. Przecież ciebie się nie da zabić, jesteś kuloodporny, no.
O, nieważne, co tam był.
Nie no, jakie ty pompy dajesz cały czas. Przestań ty takich niszczyć, no nie naprawdę, to jest smutne aż jak to się ogląda. Lekka różnica fragów jest, więc ja jeszcze mam szansę, na spokojnie widzowie. Nie, on nie może być prawdziwy. Jak ty masz kochani na imię?
Jeszcze na...
Ej, ale on mnie skrakował młotem, ej, przepraszam. Nie no, ale on mi uciekł, nie chciałem, żebyś mi uciekł. Nie no, to ja jestem najgłupszym graczem na świecie.
O, a ja dostałem Prefire'a. Coś zabija. Ty ślujesz?
Tak, zabiłem.
Panie nie.
Nie no, ile zapłaciłeś aktorom w tym lobby, nie?
Dostałem kraka od boku.
Box! Nie, no i znowu mi daje full pompa!
<laughs>
Nie, no przecież to jest taki żart! Nie no, co on robi? Serio, serio widać, że kupione zostało tutaj coś.
Ale mogę miał jakiegoś.
O!
No właśnie.
Ty, no ale on nie wie, co się dzieje w tej grze. Zero oporu oni dają tobie. Ej, ale on cię prawie zabije, Pixowsky. No siema. Ja, to jest koniec, jeszcze kolegę odrodził.
A to z tobą, co się dzieje, chłopie?
<laughs> No i został ostatni chłop. A ty zrobiłeś ponad 17 fragów. Zostałem upokorzony na dzisiejszym odcinku, serio. Box? Nie, ty cały dom mu wybudowałeś. Dom dla jego rodziny nowy.
On znowu paprykę ma.
No i let's go!